Dzień dobry, ja jestem Bezbek, a to kolejny odcinek z League of Legends. <clears throat> W tym odcinku pójdę sobie w końcu tą leblanc na mida. Będę grał najprawdopodobniej na Teemo. Na topie będzie Garen na Pantheona. W dżungli będzie grał Rek'Sai przeciwko Lee Sinowi. Na bocie u nas będzie Teemo z Blitzcrankiem. Teemo na ADK, nie wiem, kto to wymyślił. Na Barda oraz Vayne. Tak myślę, że będziemy grali. W końcu pójdę tą leblanc. Ogólnie dawno nie grałem w League of Legends, muszę się wam przyznać, ponieważ zakupiłem sobie niedawno Counter-Strike i musiałem znaleźć odskocznię od tej gry, ale po obejrzeniu ostatniego finału Mistrzostw Świata znów mi naleciało na to i pomyślałem, że trzeba coś nagrać na YouTube, nie? Jednak gram na Vayne, co jest ciekawe. W takim razie... Jestem ciekawy, w ogóle będą ciekawe linie, jakieś może do trollowania, o to może chodzi. Ale Vayne jest agresywna, myślę, że ją... A mi sklepała. Skubana. Już odpalę sobie pota. Na drugim levelu może ją zabiję? Nie no. Jak jej zostanie mało HP, to może ją zabiję, ale wątpię. Okej. Okay. No, nie, nie zabiję. A może? Nie. Mało HP wprawdzie zostało, ale jej nie zabiłem. Może za... Bardzo dziwna linia. A ma trzeci level. Od kiedy to się gra tym czymś na midzie? Uciekła. Tak. Będzie się leczyć, jak będzie zabijać miniony. A, troszeczkę słabo. Ona zmarnowała wprawdzie pota. Co to miało być? O, dziękuję.
Pomógł mi Blitzcrank, bardzo miło z jego strony. Chociaż on wprawdzie ze swojej linii zszedł. Na topie nie wiem, co tu w ogóle się dzieje. Tutaj jest Teemo z Pantheonem. O co w tym chodzi? Może tak. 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 Kupiła sobie drugiego Doran Sworda. A jest szkoda, że się nie skastował. Masz po mordzie. Jest jak ja dawno nie grałem w tą grę. Mogę trochę lamić. O! Nie wiedziałem, że mi może odepchnąć. To ciekawe. Ale ono się leczy. Wiecie. To tutaj myślę, że mądrzejszym rozwiązaniem będzie ją szybko. Takie obijanie jej nic chyba nie zrobi. Chyba że... Dobra, coś tam zostało. Dobra, niby sfleszowałem, ale zabiłem. Mogłem poczekać na ulta. To nie, to nic jest kill, aha. Mamy Polaka w teamie. I to Teemo. Mam dwie postacie bez many, Rek'Sai oraz Garena. Myślę, że Blue będzie moja. Powinno być moje. Za ile jest Blue? Za 3 minuty, ale jeszcze. Musimy tą Vayne zniszczyć w early game. Jeżeli tak się nie stanie, to będziemy mieli bardzo duże kłopoty w lejcie.
Szybko, W, odnawiaj się, proszę cię. O Boże, tam ci dodają. Ja nie mogę. SS. Mam level przewagi. O fuck. To było złe. Mam słabą farmę, ale mam 2 kile, więc myślę, że to się jakoś pokrywa. Oj, dostałem tym, a nie powinienem. Raczej. Kurde, ona ma full HP. A ja nie mam many. Jakbym ją na linkę złapał. Okej. Sfleszowała. Dobra, jakoś się tam zabiłem tym Ignite'em. Cudem! Niezbyt. No i teraz będzie takie... O, na takiej zasadzie coś. A jakby to sięgło. Gdyby to sięgło, no i nie mam blue. Fajnie. SS.
Tu robią Drake'a, niech sobie robią. Dobra. Taki tam darmowy kill, no. 4-0 w sumie jest to. A nie grałem w LoL od tygodnia? Może. A nie, no w sumie jestem leblanc, więc no, nie ma się co dziwić. Nie miałem ulta. Halo, chomik. Panie chomiku. Proszę mnie zostawić. Dobra. Panie chomiku. Dobra, grzybuję. Grzybiarz jeden. Ej. A Jezus Maria, mogłem flashować, dobra. Uciekaj. Ach. Jezu, niby zabiliśmy, ale mogłem to sflashować. Jestem ciekaw, chyba miałem Ignite na sobie. Albo coś miałem, że byłem widoczny. Dlatego mnie, bo miałem pasywkę tutaj. Tutaj się tepnąłem do W i myślałem, że mi nie weźmie, <clears throat> nie złapie tym swoim W Panteon, ale mi jakoś załapał. Że zestunował mnie. Potem E dał, więc mogłem sflashować tutaj, ale za dużo damage'a mi zadał. Tutaj jakbym sflashował, to by mi dobił dzidą, tak? Jakby tutaj, to by mi dogonił. Chciałem tutaj przez ścianę. Ale niestety za dużo damage'a mi zadał. O fuck. Panie bardzie, co pan tu robi? Taki sam. Nawet ulta nie używałem, disrespect. Boję się, że tutaj będą grzybki. No gdzieś skakał, ale... Nie, nie skakał jednak.
Że jak on klepie. Co on zrobił? O, idę po free killa. Mam nawet już mam w pamięci, w myślach mych combo, jakie na niego użyję. A nie, dobra. Nie będę wredny. Jest awkiem. Jest! Jest! O Boże, ale się spóźniłem. So much. Chyba. O nie, jednak nie. To dziękuję. Dzięki. Tu trzeba spuszować. O, robią Drake'a. Już zrobili? Nie. Spróbujmy spuszować tą wieżę. To coś tam robią. Dobra, już tam idę. Okej. Idę. Jak się rzucił. Agresywny. Okej, tutaj niby są. To poczekajmy. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Fuck. Teraz dobra, ja się pewnie tutaj może zrekaluję. Fuck, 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 fuck. Jeden autoatak jej wystarczy, ja jestem nieżywy. Co? A czekaj, ktoś mnie chyba... Czekajcie, ktoś mnie... Nie, to chyba nie dla mnie było. Już mam Rabadona, więc... Mój damage jest pokaźny. No on jest raczej... O, co zrobi? Oj, to było ładne. To było ładne, trzeba to przyznać. Że fajnie to zrobili. Ja w ogóle kupiłem sobie to i nic z tym nie robię. Następny mój przedmiot to będą buty, potem Zonie. A ja tam chcę kogoś zabić so much. Aj, nie trafiłem, dobra.
Mam reda. Idę sobie po expa, znaczy po farmę. W sumie po expa też. Tutaj coś tam bejtują, ale zginie sobie ten Panteon.
Przeciwnik pokonany. Seryjny zabójca. Sojusznik pokonany.
No jakieś 20 farm stąd mam. Blue bym chciał. Ale raczej stąd tak tego nie zrobię. Dobra, ta Vayne się coś tam rozhulała chyba. Tak, zobaczmy. 2-6, a to nie jest bardzo. Ojejku, nie trafiłem. Kapitan Teemo, co? <laughs> Jezu. Nie no, ale to w sumie dobrze. Mam jakby takie nastawienie do siebie. Kapitan Teemo do dyspozycji. Czy jakoś tak. Okej, idzie tutaj. Którędyk? Tędyk. A co za brednie. O Boże, o Boże. Musiałem uciekać. Co oni robią? Nie. Przyjaciele. Co wy robicie? Proszę nie umierać.
Sojusznik pokonany.
Ale maszowałem. Kurczę, F. Myślałem, że mi klawiatura wybuchnie. Gdyby nie pasywka, to już bym nie żył.
Dobra, i lecimy. O, Teemo! <laughs> Surprise! Już myślałem, że zginę. Muszę się wam przyznać. Straciłem nadzieję. Ojejku, tutaj jest niebezpiecznie. O fuck. O Boże. O Boże. Co ja No i serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Króciutki odcinek, ale jeżeli wam się on podobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Możecie też zostawić komentarz, w którym napiszecie porady dla mnie, jak na przykład grać takim czempem jak LeBlanc. Trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć!